Nisko na nogach, Artur. Niziutko, tak, obalenie. Obchodź go. Prostuj się, nie daj gilotyny.
Głowa do góry.
Prostuj się, Artur. Artur, prostujesz się, nie klej się z gardy. Prostuj się i przerywaj gardę. Prostuj się, ręce na biodra i się prostuj. Ręce na biodra, prostuj się, tak. Przechodzisz ją. Przechodź. Przechodź gardę, nie daj mu ich spiąć. Nie daj spiąć dół. Idziesz do niego. Tak, masz prowadzenie drugie.
Dyrka.
Prostuj się, Artur.
Brąz będzie walczył o trzecie miejsce.
Prostuj się.
I zapraszamy, walka o trzecie miejsce, kategoria sześćdziesiąt siedem kilogramów. Seweryn Kurek. Seweryn Kurek, dwa razy cztery minuty i przygotuje się finał tej kategorii Olesiak Hryniewicki.
Przechodź gardę, Artur. Przechodź tą gardę, Artur. Przechodź gardę.
Przygotuje się finał tej kategorii Olesiak Hryniewicki.
Przechodź gardę. Tak, przechodź ją. Przechodź, obchodź tą kolano, tak. Tak, tak, tak.
Przejście pół gardy.
Dobrze. Barkiem wciskaj go w matę. Barkiem go wciskaj w matę, Artur. Cały ciężar na barku twoim. Cały ciężar na barku i uwalniaj nogę.
Seweryn zwycięża
Cały czas, tak.
Zapraszamy Olesia Hryniewicki, mata numer dwa. Olesia Hryniewicki, a przygotuje się Góra Kaczmarek, walka o trzecie miejsce, kategoria sześćdziesiąt kilogramów.
Kontrol, tak. Tak, Artur, dalej. To samo. Barkiem go wkomponuj w matę. Nie daj zapiąć gardy, nie daj zapiąć gardy, przechodź ją. Znowu to samo, przechodzisz ją, Artur. Jesteś lepszy. Tak, to samo, przechodzisz. Nie daj zapiąć nóg. Praca, Artur, prowadzisz walkę. Jesteś z góry, obchodzisz, tak.
Przejście pół gardy.
Bark na szyję, bark na szyję, Artur. Tak, włóż tą rękę tam. Teraz. Włóż tą rękę, Artur. Barkiem go dociśnij, tak teraz. Jesteś lepszy, Artur. Prostuj się. Prostujesz się, tak. Kontrolę masz walki.
Przechodzisz kolano pod dupę, przechodzisz gardę.
Prostuj się. Rozepnij nogi i wycofujesz się.
Kolano pod dupę.
Prowadzisz, Artur, spokojnie.
Prostuj się, ręce na biodra.
Kolano, tak jest.
Przechodzisz, przechodzisz, tak. Obchodź go. Masz północ, południe. Przytrzymaj go. Prowadzisz walkę.
Błąd i kończy.
Prowadzisz walkę, trzymaj tą północ, południe.
Kimurę, spróbuj do kimury.
O.
Do kimury spróbuj.
Spróbuj kimurę wybrać, Artur. Kimurę sobie wybierz, Artur.
Kimura.
Kimurę sobie wybierz, tak, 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 tak. Właśnie tak. Pracuj tam, Artur. Cofnij się troszkę do tyłu i pracuj nad kimurą. Pracuj, tak.
Kimura, do kimury spróbuj albo balaszki.
Pracuj, Artur, pracuj. Tak, wygrywa. Do kimury spróbuj się zebrać, tak. Dobra kontrola. Dwa sprowadzenia i z góry cały czas. Jaki remis, jak tam dwa sprowadzenia były? Sędzia! Dwa sprowadzenia tam były. Remis, kurwa.
Jedziesz z nim ostro!
Weź go poskładaj teraz, pizdu. Prostuj się, Artur. Prostuj się. Przechodzisz tą gardę. Przechodź to, tak, przechodź.
Tak jesteś lepszy.
Jesteś lepszy.
To skończy.
Przechodź te nogi, Artur. Nie daj, odwracaj się. Idziesz do niego, tak. Pozycja i za balachę.
To jest boczna, panie sędzio. Panie sędzio, to jest boczna, to jest punktowana pozycja.
Artur do boku. Próbuj klucza jakiegoś, Artur. Próbuj klucza jakiegoś, skończ go. Próbuj klucza.
Uwaga, uwaga, teraz nastąpi zmiana ze względu na bezpieczeństwo.
Albo balaszkę próbuj.
Walka, jeśli chodzi o maty. Full kontakt
Kimurę. Tak. Nie daj mu uciec.
Na macie numer jeden odbędzie się walka Olesiak Hryniewicki. Przepraszam, już jest ta walka, przepraszam.
Kontrola, obchodź. Zapnij się tą kimurę. Zapnij kimurę. Tak, tak. Dopinaj ją. Tak, dopinaj, praca. Już ją masz. Dopnij ją i ciągnij gitarę. I ciągnij ją.
Full kontakt Haratyk Okliński.
Obchodź, obchodź.
Numer dwa, full kontakt Haratyk Okliński.
Kto wygra, to macie numer jeden.
To jest północ, południe.
Ty!
Nie ma jeszcze
Dwa obalenia i wszystko z góry kontrola, nie? Kurwa dogrywka. Po chuju sędziowie. Zaraz będzie kurwa druga dogrywka. Zaraz będzie druga dogrywka, kurwa, bo im mało. Tu dziesięć dogrywek.
Uwaga, ekipa z Bielska i tam, przepraszam, to jest full kontakt, tak? To nie walczycie, schodzicie, będziecie walczyć na środkowej macie.